Czasem w życiu człowieka pojawia się droga pełna błędów, zgubienia i poczucia beznadziei. Historia świętego Bartłomieja Longo jest dowodem na to, że żadne życie nie jest stracone, jeśli człowiek otworzy się na Boże miłosierdzie. Bartłomiej Longo urodził się w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku w Latiano we Włoszech. Już w młodości jego życie odbiegało od Bożych dróg. Zanurzył się w praktyki okultystyczne, w tym nawet w działalność satanistyczną. W tym czasie jego serce było zagubione, a życie pełne chaosu i duchowej ciemności. Jednak w tej mrocznej drodze nie brakowało osób, które wierzyły w jego powrót do Boga. Rodzina, przyjaciele i księża nieustannie modlili się o jego nawrócenie. Przełom w życiu Bartłomieja nastąpił, gdy zetknął się z nauką Kościoła i różańcem. Modlitwa różańcowa, którą zaczął odmawiać z coraz większą wiarą, stała się dla niego narzędziem przemiany serca. Stopniowo porzucał dawne grzechy i życie pełne chaosu, odkrywając radość i sens w służbie Bogu. To była prawdziwa duchowa metamorfoza. Z człowieka zagubionego w ciemności stał się gorliwym apostołem modlitwy i Bożego miłosierdzia. Po swoim nawróceniu Bartłomiej Longo poświęcił życie szerzeniu kultu Matki Bożej Różańcowej. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku wraz z grupą wiernych zainicjował budowę sanktuarium Matki Bożej Różańcowej w Pompejach. Miejsce to stało się centrum modlitwy, duchowej przemiany i pomocy potrzebującym. Longo osobiście wspierał biednych, chorych i opuszczonych, pokazując, że prawdziwe nawrócenie nie kończy się w sercu, lecz przekłada się na czyny miłości wobec innych. Święty Bartłomiej Longo jest dla nas także przykładem, że nawrócenie nie jest aktem jednorazowym, lecz procesem. Wymaga cierpliwości, modlitwy i zaufania Bogu. Nawrócenie to droga, na której każdy upadek może prowadzić do głębszego zbliżenia się do Boga i do odkrycia prawdziwej wartości życia. Jego życie przypomina nam także, że Bóg nigdy nie opuszcza człowieka. Nawet jeśli popełniliśmy wiele błędów i oddaliliśmy się od Niego, Boża miłość potrafi przemienić każdą ciemność w światło. Historia Bartłomieja Longo inspiruje do tego, by nigdy nie tracić nadziei i szukać drogi powrotu do Boga, niezależnie od własnej przeszłości. Dziś, patrząc na przykład świętego Bartłomieja, możemy się zastanowić, jakie obszary w naszym życiu potrzebują Bożej przemiany. Czy pozwalamy Bogu wchodzić w nasze serca i kierować naszymi decyzjami? Niech życie i nawrócenie świętego Bartłomieja Longo będzie dla nas przypomnieniem, że Bóg przemienia nasze życie, jeśli Mu na to pozwolimy, a nasze błędy mogą stać się początkiem nowego, pięknego rozdziału. Jeśli poruszyła Cię ta historia, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści o wierze i cudach.